No siema, tutaj Zdzisław i witam w kolejnym odcinku Słowa na Niedzielę, programu, który porusza kwestie związane z religią i wiarą z ateistycznego punktu widzenia. Dzisiaj jestem nad jeziorem Atitlan w państwie Gwatemala, a temat, który poruszę, jest taki bardziej prywatny, bardziej osobisty. Nie miałem czasu, żeby przygotować się do jakiegoś innego, żeby zrobić research, więc postanowiłem opowiedzieć wam o moich przygodach z religią. I między innymi o tym, jak stałem się ateistą i osobą niewierzącą. I dlaczego kręcę takie filmy, no i ogólnie historia. Mam nadzieję, że nie wyjdzie zbyt długa.
San Peter la locura.
Jak wiadomo, religia jest bardzo ważną kwestią w naszym państwie i każde dziecko otrzymuje, ale ładny motyl. I każde dziecko otrzymuje edukację, a raczej indoktrynację już od pierwszych lat życia. I ponieważ jest to traktowane z pełną powagą, ja doskonale pamiętam uczucia, jakie mi towarzyszyły podczas tych różnych okoliczności pięknych.
Vale.
Pierwszą rzeczą, jaką pamiętam związaną z religią, jest to, jak w przedszkolu nauczyłem się robić znak krzyża, jak się przeżegnać. I wszyscy byli bardzo podekscytowani, to specjalnie ksiądz przyszedł do tego przedszkola, nauczył nas i generalnie taka ważna umiejętność, wszystkie przedszkolanki się cieszyły. Ja również się cieszyłem, że takiego skilla jakże istotnego w życiu posiadłem, więc postanowiłem pochwalić się rodzicom.
Cuidado, puta.
No bo wiecie, jak to jest, dziecko małe, no to największymi autorytetami są rodzice. Pochwaliłem się, że umiem znak krzyża zrobić, ale reakcja od rodziców, no nie było <laughs> żadnej reakcji. Także powiedzmy, miałem pierwszy sygnał w moim życiu, że religia może jednak nie jest aż taka ważna. Zaraz po tym, jak dostałem pierwszy sygnał, że religia jest bardzo ważna w przedszkolu. Kolejną rzeczą, którą pamiętam, było to, że poszedłem z mamą kiedyś do kościoła. Jeszcze rodzice ze mną chodzili do kościoła. Znaczy w sumie nie pamiętam za bardzo. Pamiętam tylko ten jeden raz, co mama ze mną poszła. To była wtedy zima, zimne ławki, twarde. Tyle to trwało i zniecierpliwiony zapytałem się mamy, ile jeszcze tu będziemy siedzieć, a moja mama <laughs> bardzo rezolutnie odpowiedziała, że wychodzimy. <laughs> No i zebraliśmy się w połowie, nie wiem czy w połowie, czy pod koniec, czy na początku, nie mam zielonego pojęcia, mszy i wyszliśmy. Także od rodziców dostałem drugi sygnał, że może jednak ta religia nie jest aż taka ważna. No i potem zaczęła się szkoła. Pamiętam jak dziś pierwszą nauczycielkę religii, taka stara dewota, miała chyba ze 100 lat wtedy, skórę jak korę dębu, taką pomarszczoną. I rzeczy, które wygadywała na tych lekcjach, to po prostu, no pamiętam do teraz, bo to było mnóstwo nowych informacji.
Przede wszystkim dowiedziałem się, że osoby homoseksualne są chore. Jeszcze w ogóle nie wiedziałem, co to są osoby homoseksualne, dlatego musiałem się w domu zapytać, co <laughs> wywołało niemałą konsternację. Do tego jeszcze dowiedziałem się, że teoria ewolucji to jest bzdura, mimo że <laughs> tak nie wiedziałem, co to jest teoria ewolucji i że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zbiera pieniądze na narkotyki. Kiedy nie wiedziałem, co to jest, no nie no, Wielka Orkiestra może i wiedziałem, ale co to są narkotyki, to nie miałem pojęcia. Więc generalnie dużo nowych pojęć pani wprowadziła na religii, żeby nas uświadomić, aczkolwiek no, nie były one zbyt przydatne. Szczególnie, że większość lekcji, kiedy nie mówiła nam o szkodliwości bycia homoseksualistą czy działania wbrew Bogu, musieliśmy się modlić. To były naprawdę całe lekcje. Przychodziliśmy na religię i całą lekcję klepaliśmy zdrowaśki. Bo potem <laughs> miałem taki sposób, że odwracałem krzesełko sobie oparciem do przodu i klękałem na tym krześle, żeby nie stać całą godzinę, bo mnie nogi bolały. Zresztą no, wtedy było trochę innych ważniejszych spraw. Miałem jakieś 7-8 lat i ważne dla mnie były dinozaury, samochody, roboty. Boże, gdyby wtedy był film Transformers, to ojej, <laughs> na pewno by mi się podobał. Nie to co teraz. Ta nasza katechetka była tak wielką dewotą, <laughs> że sprawdzała nam obecność w kościele. Była w niedzielę w kościele na wszystkich mszach, przed wejściem czekała i odnotowywała dzieci, z którymi miała lekcje w szkole, czy chodzą do kościoła, czy nie. A jeżeli ktoś chodził do innego kościoła, to musiał mieć zaświadczenie od rodziców, żeby dostać szóstkę, no bo tam wiadomo, ja nie miałem nigdy szóstki z religii, ale były osoby, którym na tym zależało i tacy musieli się zjawiać w kościele. No i <laughs> jak <laughs> jeden gość chciał panią z religii oszukać, nazwijmy to tak, mówiąc jej, że chodził do innego kościoła, ale nie ma karteczki od rodziców, a też by chciał mieć podwyższoną ocenę, to pani mu powiedziała z religii, że on po prostu ma teraz szóstkę u Pana Boga, a nie szóstkę w dzienniku, która jest warta o wiele więcej, więc jeżeli chodził, niech chodzi dalej i jest wszystko jak najlepiej. A ocena na świadectwie z religii będzie miał wyższą, jak będzie chodził do tego kościoła, żeby ona mogła go zobaczyć, albo jak rodzice napiszą karteczkę. No i tak płynęło sobie życie w tych pierwszych latach szkoły podstawowej, aż przyszło do czegoś, co się nazywa pierwszą komunią. I teraz <laughs> ciekawostka z mojego życia. Otóż pierwszą komunię świętą wziąłem, zanim wziąłem pierwszą komunię świętą. Bo poszedłem do kościoła. Ale to jest bardzo dziwne, mam trochę zamglone to wspomnienie. Musiałem być wtedy sam w kościele i to musiało być przed komunią świętą. Co mi przyszło do głowy? Czemu ja tam poszedłem? Jak to się stało? W każdym razie coś, pewnie pod wpływem mojej katechetki z podstawówki, jak już mówiłem wcześniej, przejmowałem się i chciałem być fajny.
Wtedy utożsamiałem sobie bycie wierzącym z byciem fajnym. No i poszedłem tam sobie do tego kościoła, no i jak była komunia święta, to jakoś nie wiem, co mi przesłyszałem się, czy coś mi się uroiło, że osoby, które się przygotowują do komunii świętej pierwszej, też powinny przyjść, a to było jakoś tuż przed komunią. Zostawiłem się w tej kolejce, zjadłem tego wafla, no i potem <laughs> powiedziałem w domu, rodzice się śmiali ze mnie, znaczy śmiali ze mnie, no generalnie ubaw mieli, a jak w szkole to powiedziałem, <laughs> to dowiedziałem się, że pójdę do piekła.
Piekło, piekło na was czeka!
I bardzo się przejąłem, chyba nawet płakałem wtedy, bo nie chciałem iść do piekła. W każdym razie to była spora trauma. Ale pani katechetka no, nie była wcale taka głupia, jak teraz sobie myślę. Mnie pocieszyła i powiedziała mi, że jeżeli się przygotuję dobrze do pierwszej komunii, tej prawdziwej, i ją wezmę, to wtedy wszystko mi zostanie wybaczone i się będzie liczyć ta komunia, którą wziąłem wcześniej, jeszcze na plus, tak jakbym po komunii wziął następną. Kurde, ja tak o tym myślę, no, trochę mi zryła psychikę, ale pomagała, żeby aż tak bardzo nie była zryta. No, okej, kontynuujmy. W każdym razie była ta pierwsza komunia, no i jeżeli chodzi o pierwszą komunię, to oczywiście trzeba pójść do spowiedzi. Kiedyś była seria artykułów na internecie, gdzie różne osoby pisały, jak to traumatyczna była dla nich pierwsza spowiedź, że musieli przed obcym człowiekiem się otwierać w tym budynku, który śmierdzi kadzidłem, ma taką fajną akustykę <laughs> specyficzną dla kościoła i no, nie, sama spowiedź od zawsze wydawała mi się czymś dziwnym i no ale wtedy musiałem, no po prostu musiałem, bo nie chciałem iść do nieba, do piekła, tak jak mi katechetka powiedziała, więc musiałem się zmusić. I jedna ciekawostka tutaj na temat kościoła, takie moje przemyślenie. Otóż kościół zawsze grzmi z ambon i się denerwuje, że seksualizacja dzieci, że nie może być wychowania seksualnego, że tutaj jak się dzieci dowiedzą, że do czego służy penis, no to już w ogóle wtedy przyjdzie po nie diabeł. Ten sam kościół każe dzieciom, które mają 8 czy 9 lat, spowiadać się z nieczystych myśli i czynów, o których ja wtedy nie bardzo wiedziałem, co są, więc musiałem się dowiedzieć, więc tak jak <laughs> naprawdę Kościół mnie wyseksualizował, trzymając się jego retoryki. Ach, no, także dowiedziałem się, o co kaman. A jeszcze ja byłem rok młodszy, bo poszedłem rok wcześniej do szkoły, także wiecie, miałem prawo nie wierzyć. No i oczywiście to był temat różnych rozmów i wszyscy moi znajomi <laughs> w klasie, a przynajmniej większość mówiła, że się musi z tego spowiadać, więc ja nie chciałem być gorszy i na wszelki wypadek, mimo że i tak do końca jeszcze nie rozumiałem, o co chodzi, postanowiłem też księdzu powiedzieć, że miałem nieczyste myśli, <laughs> mając 8 lat czy 9.
W każdym razie wybaczeń. Pamiętam, byłem w życiu tylko dwa razy na spowiedzi i w tej pierwszej spowiedzi pamiętam jeszcze rozgrzeszenie, jak to się nazywa. To, co ksiądz tam mówi, jakąś historyjkę mi powiedział, że jak się człowiek idzie przez życie i grzeszy, to tak jakby szedł z plecakiem i wrzucał sobie kolejne ciężkie kamienie do tego plecaka, a właśnie spowiedź to jest taka możliwość wyrzucenia tych wszystkich kamieni, ciężarów, żeby dalej pójść sobie lekkim krokiem przez życie. Takie to było dla mnie ważne wydarzenie w życiu, że zapamiętałem nawet, co mi powiedział ksiądz. No i potem była ta pierwsza komunia, a bez szału tam, nic takiego się nie działo, nie było żadnych limuzyn, nie było żadnej dorożki. <laughs> Dzieci nie dostawały kładów, wtedy dostałem tak jak każdy zegarek i rower i było elegancko. Na jakieś tam przyjęcie do kościoła się chodziło i potem był ten biały tydzień, że jeszcze przez tydzień trzeba było chodzić codziennie chyba do kościoła. Nie pamiętam, byłem chyba tylko raz czy dwa razy, no bo samemu mi się nie chciało a rodzice nie bardzo mnie cisnęli, żebym tam szedł, no i nie chodziłem. Po pierwszej komunii tam dalej mieliśmy religię i skoro już byliśmy takimi prawdziwymi chrześcijanami po komunii i po chrzcie, o chrzcie nie wspominałem, bo to wiadomo, zrobili mi to jak byłem mały, bo tak się robi dzieciom. A się potem katechetka stwierdziła, że skoro już jesteśmy dojrzałymi chrześcijanami, powinniśmy poznać więcej modlitw. I mieliśmy się uczyć modlitw i nas odpytywała. Pamiętam, że to było bardzo frustrujące dla mnie, bo nie lubiałem się uczyć i jakoś średnio mi to szło. Ale z pomocą przyszła mi moja siostra. I teraz to jest bardzo śmieszne, bo moja siostra jest chyba najbardziej antyklerykalną osobą, jaką znam teraz. Wtedy to jeździła na oazy, wtedy to było co innego. I z moją siostrą uczyłem się modlitw sobie, robiąc, nie wiem jak to się nazywa, wyliczanki takie. Coś takiego i do teraz bardzo, bardzo mnie bawi to wspomnienie. Jak się widzę z siostrą, czasem jej o tym przypominam. Generalnie śmiejemy się. <laughs>
Cieszę się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest.
No i potem zaczęło się gimnazjum. Największa patologia, Boże drogi. Współczuję temu księdzu, co miał zajęcia z naszą klasą. Naprawdę mu współczuję. Mimo że ja tam byłem bardzo, bardzo, powiedzmy, wycofany i introwertyczny, jak jestem do teraz, to miał ciężki czas. Pamiętam, że jednego dnia dogadali się ludzie ode mnie z klasy z ludźmi z innej klasy i na lekcji otworzyli okna i jakieś tam inne klasy obrzuciły jajami księdza przez okna. <laughs> Ten ksiądz przyniósł nam też Biblię i każdemu rozdał i wtedy była wielka awantura, bo jeden z rodziców przeczytał tą Biblię i okazało się, że to nie jest Biblia Tysiąclecia, tylko są tam jakieś zmiany i że to jest jakaś sekta i w ogóle wielki... Ach, ja nie pamiętam dokładnie, o co chodziło, bo dla mnie to był tak abstrakcyjny problem, że w ogóle W dalszym ciągu byłby to dla mnie bardzo abstrakcyjny problem. Ale w razie pamiętam, że była taka sytuacja. No i co? No to gimnazjum jakoś leciało. Bardzo śmieszne jest to, że miałem takiego, mam takiego ziomka, który chodził ze mną do klasy od podstawówki do końca liceum. I mimo, że mieliśmy 12 lat razem religię, to ja nie wiedziałem, czy on jest wierzący, czy nie. I się go o to ostatnio spytałem, bo mówię, słuchaj stary, no wiem, że na lekcjach religii to było jak było, dobrze pamiętamy, ale ja nie mam zielonego pojęcia, czy ty jesteś wierzący, czy nie. A on powiedział, że jest wierzący, co mnie bardzo, ale to bardzo zdziwiło. No, ale przez 12 lat wspólnych lekcji religii nie znałem odpowiedzi na to podstawowe pytanie. Jesteśmy w gimnazjum. W dalszym ciągu, pamiętam, że będąc w gimnazjum modliłem się codziennie. Oczywiście tylko z wieczora, bo rano to jestem strasznie leniwy i nie lubię wstawać, ale wieczorem to miałem trochę czasu, przed pójściem spać się modliłem i myślałem wtedy, że jestem lepszym człowiekiem, że jestem fajny. Miałem też takiego kolegę, <laughs> bo ja spowiedź nie mówiłem wcześniej, że dwa razy byłem tylko u spowiedzi, bo generalnie sam proces spowiedzi jest dla mnie czymś tak... No nie rozumiem tego. To no może nie jest straszne, ale to jest... No nie mam zielonego pojęcia, czemu miałoby to służyć. Skoro Bóg jest wszechmocny i tak zna wszystkie grzechy, po co ja mam mówić księdzu? No od razu to była dla mnie jakaś gruba ściema. W każdym razie miałem kolegę, który mi powiedział, że jeżeli nie pójdę do spowiedzi przed Wielkanocą, to on nie będzie mógł się ze mną kolegować. Będąc w gimnazjum, czyli tam mając te jakieś 13-12 lat. I poszedłem. <laughs> Poszedłem do tej spowiedzi. I on musiał tam być, żeby to widzieć. No nie tak, że ja sobie pójdę i mu powiem, że byłem, on poszedł ze mną. <laughs> Jaki byłem nieasertywny. <laughs> Ja tamta spowiedź, nie pamiętam. Pamiętam tylko, że tam byłem i że musiałem sobie przypomnieć wszystkie formułki przed tym. I że wtedy już nie powiedziałem o tym, że miałem nieczyste myśli, bo wtedy już wiedziałem lepiej, co to są i wtedy już je miałem, więc się wstydziłem i nie powiedziałem. Także kolejny grzech ciężki na moim koncie. No ale spowiedź numer 2 nie była jakaś tak specjalnie traumatyczna. Bardziej traumatyczne było to, że dałem się wciągnąć w taką grę, że nie będziesz moim kolegą, jeśli nie pójdziesz do spowiedzi. Boże drogi, ale to jest patologiczne. To jest straszne, że tak się zdarzyło. No i co było dalej? Moje życie religijne było w pełnym rozkwicie, trzeba było przygotować mnie do bierzmowania. <laughs> I och, pamiętam, wtedy było z tymi bierzmowaniami zamieszania tyle, że w tej parafii można sobie wybrać imię, w tej parafii ksiądz ci przypisuje imię, w tej parafii coś tam innego, a u mnie w parafii trzeba było 3 lata chodzić na przygotowania do bierzmowania, bo to jest tak trudny egzamin, tak ważna sprawa, że trzeba przez 3 lata się do tego przygotowywać.
I chodziłem tam nawet. Chodziłem, pamiętam, taka salka była za kościołem, się wchodziło po schodkach na dół, strasznie tam zimno było i takie plastikowe krzesła. <laughs> No i nawet nie pamiętam, o co tam chodziło. Fajne były te spotkania, bo to się przychodziło z ludźmi z klasy, jakieś tam były rozmowy, jakieś tam, no całkiem, całkiem spoko wspominam te spotkania. Same z siebie. Pochodziłem tam 2 lata i w drugim roku na jedno spotkanie nie przyszedłem. Nie pamiętam, co się wtedy stało jakoś. Nie pamiętam. Możliwe, że zapomniałem, czy po prostu to pojebałem. Też mogło tak być. W każdym razie nie przyszedłem i na ostatnim spotkaniu ksiądz mi powiedział, że nie było mnie na jednym spotkaniu, więc on mi nie może uznać całego roku, który <laughs> chodziłem, więc muszę iść do proboszcza, żeby to załatwić. No to jako bardzo rezolutny i samodzielny człowiek w wieku lat, nie wiem ile mogłem mieć lat, nie wiem ile ma się lat, jak się idzie do bierzmowania. W każdym razie jeszcze takie powiedzmy dziecko w miarę. Poszedłem do proboszcza i mówię mu, jaka jest sytuacja i że ten raz nie było, bo byłem chory. Oczywiście już ściemniam, bo nie powiem mu, że pojebałem <laughs> pójście na spotkanie, bo jednak to bierzmowanie tak wszyscy mieli i mieli robić i też stwierdziłem, że sobie zrobię, bo czemu by nie. No i poszedłem do księdza, tłumaczę mu co i jak, <laughs> a on mi do proboszcza. A on mi mówi, że spoko, spoko, no to musi pan zacząć od nowa. <laughs> W sensie 3 lata od nowa muszę zrobić przygotowania. Powiedziałem, aha, dziękuję i wyszedłem. I tak wyglądało moje bierzmowanie. To znaczy, że nie mam go. Znaczy, nie mam trzeciego imienia, nie zależy mi na tym wcale. Na bierzmowaniu również mi nie zależy. W każdym razie pamiętam, że wtedy się bardzo zdenerwowałem, tak naprawdę. Bo instytucja Kościoła, tak mi się wydawało, i wiara powinna być dla ludzi. To powinno być po to, żeby ludziom pomagać i żeby sprawiać, że się dobrze czuli, żeby oni chcieli być lepszymi ludźmi. Jak mi gość mówi, że ja muszę jeszcze 2 lata powtarzać chodzenia na zajęcia z jakimiś w ogóle ludźmi, których nie znam. Nie, nie, nie będę tego robił, bez przesady. Kolejny etap, religia w ogólniaku. Też chodziłem na religię w ogólniaku. Chodziłem całe 3 lata i mam nawet jakiś dyplomik, że odebrałem naukę religijną w ogólniaku. A już wtedy nie chciałem chodzić. Już wtedy byłem, powiedzmy, w miarę świadomy swoich poglądów, choć jeszcze nie tak mocno. No i nie chciałem chodzić na religię, ale powiedzmy dałem się namówić mojemu ojcu, który użył 2 argumentów. Teraz jak sobie o tym myślę, to jest bardzo żałosne i jest mi wstyd za siebie, ale jego argumenty były takie. Pierwszy argument to był, jeżeli kiedyś znajdziesz jakąś dziewczynę, która będzie chciała ślub kościelny, to co wtedy zrobisz? No teraz akurat wiem, że jakbym znalazł dziewczynę, która by chciała ślub kościelny, to bym po prostu ją zostawił. <laughs> To bym zrobił. I tutaj <laughs> Także kiedyś myślałem nawet o tym, żeby nagrać odcinek, w jaki sposób można, czy jest możliwa koegzystencja osoby wierzącej i niewierzącej. Nie wiem, możliwe, że dla niektórych ludzi jest, ale dla mnie to jest taka różnica w fundamencie pojmowania rzeczywistości, że nie byłbym w stanie być z dziewczyną, która byłaby wierząca, a jeżeli by nalegała na ślub kościelny z innych powodów niż bycia wierzącym, no to też nie wydaje mi się to najmądrzejsze, trzeba być asertywnym w życiu. Drugim argumentem, którego użył, to już był argument po pierwszym roku, jak już pierwszą klasę chodziłem i mi powiedział dokładnie tak. Jak już chciałeś chodzić ten pierwszy rok, to chodź do końca. Szczególnie jeszcze, że powiedzmy moje poglądy były znane katechecie. I tam urządzał sobie ze mnie podśmiechujki i różne inne szyderstwa i rzucał jakimiś aluzjami. Ale tak no nie miałem się tak najgorzej, bo u mnie w klasie był gość, który był gejem, który się do tego przyznał, także jego katecheta tam zawsze gnębił. No ale w każdym razie no nie chciałem chodzić na tą religię, to była całkowita strata czasu. Nie chciałem. Bardzo się zdenerwowałem, że takiego argumentu wobec mnie użył, a wtedy byłem za młody, za głupi, za mało asertywny, żeby w jakikolwiek sposób na to zareagować. Teraz już bym <laughs> zupełnie inaczej postąpił. No ale co, bo to człowiek się uczy całe życie. I najśmieszniejsze jest to, że przez te 12 lat, co chodziłem na religię, ja sobie nie uświadomiłem, jak wielki wpływ religia ma na życie codzienne, jaki ma wpływ na ludzi, jaka to jest ogromna energia i ogromna motywacja, która mogłaby działać dla dobrych celów, ale zazwyczaj działa dla takich celów, dla jakich działa. Więc myślałem, że to już będzie koniec styczności z religią w moim życiu. Jak bardzo się myliłem. <laughs> Jak bardzo się myliłem. Wyjechałem na studia. Generalnie ja mam tak, że jeżeli poznaję jakąś osobę i ta osoba dysponuje jakimś, powiedzmy, przyzwoitym intelektem albo przyzwoitym wykształceniem, to od razu zakładam, że jest to osoba niewierząca. No miałem parę razy <laughs> różne nieprzyjemne sytuacje związane, znaczy nieprzyjemne, no małe spięcia związane z tym, że założyłem, że ktoś jest niewierzący, a był. W każdym razie idąc na studia tak zakładałem, no i zakładałem, że teraz raczej już zbyt wiele wierzących osób nie spotkam. Ojej. <laughs> Ojej. Ale tak. Jeszcze taką historyjkę mam jedną śmieszną, że jak ja byłem na drugim roku, to do mnie do akademika wprowadził się gościu, rok młodszy, na pierwszym roku był i pamiętam, to był piątek <laughs> i on kupił sobie hamburgera. Ja, no, moi pozostali współlokatorzy, bo było nas wtedy czwórka, wiedzieli o moim podejściu do kościoła i właśnie wszyscy byli w pokoju, tamten nowy jadł hamburgera, świeżak. Spojrzałem się po kumplach, kiwnąłem głową, że będę robił sobie jaja i zagaduję do młodego. Mówię, o, Hamburger w piątek z mięsem? Uch, słabiutko. <laughs> I gość się tak przejął, że wyrzucił tego hamburgera. <laughs> Bardzo mnie to ma... To był dobry żart jakiś zrobiłem. <laughs> On naprawdę... Ach. No. Taka mam anegdotka. Ale no nie jest to ważne. Mój kolejny bardzo, bardzo ważny punkt styczności z religią na studiach było to, jak okazało się, że dla ludzi na studiach religia może być ważnym argumentem, czy zdanie kościelnych hierarchów może być argumentem w jakiejkolwiek dyskusji, a fakt zamiany wafla, którego niefortunnie zjadłem przed pierwszą komunią, w prawdziwe ciało Chrystusa. W ogóle pamiętam jeszcze, że jak jadłem tego wafla po raz pierwszy, to myślałem, że on będzie bardziej tak, jak się obgryza czasem skórki, czy jak strupy się, że będzie bardziej taki, on smakował jak zwykły wafel, także to tak wątpiłem trochę w ten cud. W każdym razie pokłóciłem się na temat religii z jedną osobą, o której w życiu bym nie pomyślał, że może się z kimkolwiek kłócić. W życiu bym nawet nie pomyślał, że może podnieść głos. A pamiętam, wtedy była strasznie wzburzona tym, że śmiem nie wierzyć w boskość Jezuska. Kolejna rzecz. Poszedłem na mszę. Już będąc na studiach. Wtedy już mając doskonale wyrobione moje zdanie na temat Kościoła katolickiego i wszystkich tych obrzędów, aczkolwiek zostałem niejako zmuszony przez sytuację. Otóż był środek zimy, no wtedy, nie wiem, jakoś no niespecjalnie miałem gdzie pójść, a mój współlokator potrzebował, żeby mu zostawić wolny pokój. No i tak się zastanawiałem, co by tu zrobić, co by tu zrobić, a mój drugi współlokator powiedział, że on idzie z dziewczyną do kościoła. Ten współlokator, co wyrzucił hamburgera. <laughs> Generalnie on sam by nie poszedł do kościoła, ale dziewczyna go tam ciśnie, żeby chodził. Nie wiem, czy dalej go ciśnie, wtedy to na pewno cisnęła, żeby chodził do kościoła, więc on stwierdził, że woli z nią iść, niż odbyć taką rozmowę. Ja bym oczywiście o wiele bardziej wolał odbyć rozmowę, jakby mnie ktoś chciał namówić, żeby pójść do kościoła. W każdym razie wtedy nie miałem zbyt wielkiego wyboru. Więc co zrobiłem? Ściągnąłem sobie na telefon płytę Małpy. W ogóle bardzo polecam kilka numerów o czymś. Cała twórczość Małpy jest sztosik. I poszedłem do kościoła, a tam była zima, była zimno, kaptur sobie założyłem, żeby słuchawek nie było widać. Usiadłem z tyłu w kościele i sobie przesłuchałem całą płytę. Elegancko, bardzo, bardzo fajnie, bardzo, bardzo, no sztosik, dobre kawałki. Ze mszy nie wiem nic, po prostu siedziałem tam, żeby mi na łeb nie padało i żeby mi nie wiało. No i co dalej? Jako osoba, która dużo czyta, stwierdziłem, że może w końcu wypadałoby coś przeczytać z tematyki ateistycznej, szczególnie że książka Dawkinsa mi wpadła wtedy w rękę, więc przeczytałem sobie, jak to się nazywa? Bóg urojony.
Boga urojonego. Generalnie tylko i wyłącznie utwierdził mnie w moich przekonaniach, bo większość rozumowań była mi bliska, choć ta książka jest dosyć specyficzna. Ale specyficzna pod tym względem, że jest pisana pod Amerykę. Przykłady pochodzą z Ameryki i tam troszeczkę inaczej wygląda ta wiara, troszeczkę inaczej wyglądają te instytucje, aczkolwiek patologie powtarzają się tak samo jak w Polsce. No i właśnie wtedy sobie zdałem sprawę z tego, jaki jest ogrom tych patologii, które jest w Kościele i jak Kościół, mając do dyspozycji takie środki ogromne, działa głównie na to, żeby było chujowo. I robi tak dlatego, bo tak pisze w jego książce, a przynajmniej tak ją interpretuje. I wiecie co? Zrobiło mi się wtedy strasznie smutno. Ja już wspominałem, nie wiem czy w komentarzu, czy w którymś filmiku mówiłem, że tą serię kręcę z takich powodów między innymi patriotycznych. Bo jest mi po prostu smutno i żal, że nasz kraj piękny pada na kolana przed Kościołem. Że daje mu tyle różnych przywilei, że z taką powagą traktuje ten bełkot, który wydobywa się z ust kościelnych hierarchów i że fala pieniędzy płynie do kościoła strugiem równie szerokim, co żyg nienawiści wylewający się z ust kościelnych hierarchów. To jest obrzydliwe po prostu dla mnie. No i generalnie taka była moja przygoda z religią. A jeszcze tutaj od kiedy zacząłem kręcić filmiki, też jest w ogóle śmieszne, bo tak sobie po przeczytaniu Dawkinsa tam były właśnie takie skrajności, jak ludzie, którzy nie wierzą w dinozaury, ludzie, którzy wierzą w płaską ziemię. No i ja się śmiałem w moich filmikach tam, że tacy ludzie istnieją, myśląc, że to tylko Amerykanie tacy idioci są i że to tam w Ameryce... Ale nie! Ale nie! Otóż od kiedy zacząłem prowadzić ten kanał, dostawałem również wiadomości od Polaków, którzy takie rzeczy mi wypisywali. No nie wiem, może to były trole wszystko, ale wątpię, no. Zwyczajnie wątpię i smuci mnie to. Po przeczytaniu książki kolejnym etapem był YouTube. Miałem wtedy taką fascynację YouTube'em, tam różne rzeczy robili ludzie, sobie oglądałem i postanowiłem sam znaleźć coś ateistycznego, jakiś kanał, bo tam zagraniczne kanały ateistyczne istnieją, mają się całkiem dobrze, a oczywiście wyglądają zupełnie inaczej niż mój. Są robione przez innych ludzi, więc nic dziwnego. Aczkolwiek próbowałem znaleźć coś takiego w Polsce i nie znalazłem. <laughs> Także po prostu siłą konieczności sam musiałem zacząć coś takiego tworzyć. Szczególnie, że chciałem się nauczyć robić wideo, chciałem sobie pomontować, chciałem sobie ponagrywać, chciałem zobaczyć. I mnie to interesowało, jak to się robi i tak sobie myślałem, że może później zrobię jakiś fajny film, gdzieś pojadę, nagram coś fajnego, stworzę jakiś fajny filmik.
No, a na polskim kanale tylko i wyłącznie znalazłem taki jeden kanał Oścista Ryba. Na początku myślałem, że to jest w ogóle kanał, który ma takie założenie jak ja. <laughs> Okazało się, że to jest kanał, który ma odwrotne założenie i on tam udowadnia, że wiara jest jak oścista ryba, że mimo, że ma tyle różnych tych chujstw, <laughs> nie wiem, jakby to inaczej nazwać, i tych rzeczy, które się ze sobą nie zgadzają i w ogóle tej całej hipokryzji, to są właśnie te ości, ale ją trzeba jeść tak ostrożnie, delikatnie i wybierać z niej to, co najlepsze i wtedy jest wszystko cacy. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Trochę się rozgadałem. Mam nadzieję, że uda mi się z tego zrobić mniej niż 15 minut. Zawsze jak nakręcę filmik, ja się okazuje, taki człowiek jest na siebie zły, bo wydaje mi się, że nikt nie będzie chciał tego oglądać. Nie wiem, kręcić jakieś 5-6 minutowe. Cyk, cyk, posta, szybko, chlast, wnioski, pyk, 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 zaorane. A nie, muszę kurwa się rozgadać. Ach. Dobra, no jak się mimo wszystko komuś <laughs> podobało, no to subskrybujcie i ten, do zobaczenia za tydzień kiedyś tam i gdzieś tam.
Czemu oczywiste dla mnie jest, że ciebie nie ma? Czemu oczywiste dla mnie jest, że ciebie nie ma? Bądź jak lecę, no i podaj mi dłoń, podaj mi rękę, podaj mi dłoń. Czemu oczywiste dla mnie jest, że ciebie nie ma?